Witajcie moi drodzy, z tej strony Patryk, a dzisiaj jak widzicie dwie jasne kolorystyki butów KD Trey 5 9 i 5 8. Wiele osób pisze do mnie, że chce kupić KD Trey piątki, co o nich myślę. No i moi drodzy, nazwa tego buta to jest KD Trey 5 i potem rzymską, czyli KD Trey V I I I to T, a KD Trey 5 I X to T. No, a nazwa z tego wzięła się oczywiście z tego, że Kevin Durant na Twitterze ma KD Trey 5. Tak się to nazywa. Konto, więc to już wyjaśnione, jeśli chodzi o pytanie. A teraz porównamy te dwie pary butów. Oczywiście obie pary równamy jako buty outdoorowe, nie buty indoorowe, no bo to bym musiał troszkę skłamać, ponieważ w tych na indoorze grałem raz i tych chyba dwa może, więc wolę porównać je jako buty outdoorowe i takie je porównam. W tych przegrałem więcej, muszę przyznać, no bo te były dla mnie hitem poprzednich wakacji, ostatnich wakacji. Te dla mnie hitem nie były, były <laughs> Genesis Immortality. No ale cóż, czas na porównanie, a zaczniemy od ceny do sztosa. I powiem tak, no te miały niższy retail, tyle sztosów żadnych, promocje takie same, więc nie ma długiego rozwodzenia się i wybieramy te i prowadzą one 1 do 0. Kolejną kategorią będzie oczywiście amortyzacja. Jeśli chodzi o amortyzację, to tak, tutaj mieliśmy wprowadzoną piankę Renew, tutaj mamy piankę Renew i dodatkowo jeszcze poduchę. Więc jeśli połączymy coś, co jest dobre, z jeszcze fajnym dodatkiem do amortyzacji, no to będzie lepiej. Więc wybór jest dość prosty i punkt dajemy tutaj, więc mamy już 1 do 1. No jak widzicie, idzie to dość płynnie, więc przejdziemy do kolejnej kategorii, czyli trakcji. No i tutaj, jeśli chodzi o trakcję, to wygląda to tak. Te są bardziej brudne zdecydowanie, ale to pewnie ze względu na to, że mają gumę transparentną. I nie wiem, jak by to wyglądało w butach i w CW, które nie ma gumy transparentnej. Ogólnie trakcja jest super, bardzo fajna. Ja w niej grałem na tartanie, na hali, na takim dziwnym materiale, o którym mówiłem w recenzji tych butów, że tam grałem w nich. Dodatkowo na betonie i na kostce, <laughs> tak, jest na kostce brukowej jest jedno boisko u nas w Kutnie i tam też grałem.
A na betonie jak grałem, to jest na osiedlu, gdzie mieszkałem wcześniej i tam jest często piach jakiś na tym boisku, więc możesz takiego ślizga zajechać i się rozjechać. Niestety. I muszę przyznać, że te buty nie miały tam problemów, chociaż mogło być lepiej. Oczywiście nie było jak na łyżwach, ale lepiej być mogło. Jeśli chodzi o te buty, tu nie miałem problemu kompletnie nigdzie. Nie wiem, jak sprawowałyby się one po większej ilości grań, ponieważ ta guma jest tutaj dość miękka. Nie jestem pewien, jakby to funkcjonowało. No, szczerze chciałbym, żeby funkcjonowało to dobrze, ale nie wiem, czy nie zniszczy się wyjątkowo szybko ta guma zewnętrzna. I dlatego trakcję wygrywają te buty, ponieważ oceniamy trakcję teraz, a nie jaka będzie za rok. No, przecież nie wiadomo, jak to użytkuje buty. Jak ktoś waży 120, to szybciej zniszczy niż jak waży 50. No. Trakcja tutaj jest lepsza i wygrywają już 2 do 1. Kolejną kategorią jest wygoda. Jeśli chodzi o wygodę, to szczerze powiem, no tutaj ta gąbka jest do dupy, tutaj ta gąbka jest do dupy. Tutaj język jest bardzo fajny, tu język jest mega, ta pianeczka tutaj to jest genialne rozwiązanie. Ta pianeczka nigdy was nie podrapie, ja w żadnych innych butach nie widziałem takiej fajnej pianki jak tutaj. To jest kurna genialne na język i to zawsze będę mile wspominał. I język ogólnie fajnie odpowietrzniony, bardzo szerokie oczka w siateczce. Tutaj język też nie ma się do czego doczepić. Troszkę rzadsze te oczka w siateczce, przez co ten materiał troszeczkę gorzej oddycha, ale materiał cholewki jest lepszy. Zdecydowanie lepszy materiał cholewki, jeśli chodzi o wygodę, tu podkreślam. Jeśli chodzi o wygodę, to jest lepszy i muszę dać punkt tutaj, nie no tutaj, ten jest wygodniejszy. But jest zdecydowanie wygodniejszy i mamy 3 do 1 i te treje już wygrały. Dodatkowa konkurencja, czyli ta ostatnia jak zawsze, ochrona skręcowanych stawów. I tutaj, jeśli mówiłem o cholewce, że jest wygodna, to nie do końca trzyma stopę tak, jakbym chciał. Ona troszeczkę jest za miękka, przez co ta cholewka znowu wygrywa. Dodatkowo tutaj, mimo że ten but wydaje się grubszy, sztywniejszy, to ten tu jakoś fajniej zamyka stopę i naprawdę lockdown stopy jest lepszy w tym bucie. Dodatkowo tutaj też troszeczkę lepiej trzyma i nie mam co się doczepić do trakcji, tak żeby czuć się, że się jeździ. Jest naprawdę spoko, spoko trakcja, więc no nie ma nic w niej złego. I dajemy punkt tutaj i mamy już 3 do 2. Wygrały nowsze KD Trey 5.9, wygrały z KD Trey 5.8.
Teraz kilka słów podsumowania. Moi drodzy, oba buty są ciekawą opcją. Oba buty kupiłem w kretyńskim CW na outdoor, ale są ładne te jasne CW i mam nadzieję, że przy KD Trey 5.10 nie popełnię tego samego błędu. No są ładne te jasne, ale nie kupujcie jasnych CW na outdoor, bo wyglądają potem jak gówno. A ja nie korzystam dużo z butów, naprawdę. Ja często zmieniam buty, dogrywam te 25 godzin i często dużo ilość par, tak jak widzicie, sobie tylko leży na tych półkach. A nie są za bardzo korzystane, więc... Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia już w sobotę, w piątek gramy finał Zgierskiej Ligi Amatorskiej. Jeśli ktoś ma blisko, to zapraszam, o 18 gramy finał i w sobotę będzie relacja z tego finału i gali wręczenia nagród. Mam nadzieję, że odbioru pucharu za pierwsze miejsce. A w niedzielę kolejny odcinek waszego ulubionego serialu o koszykówce. Dobra, nara!